Cześć! Omówię dla Ciebie kilka pytań dotyczących znaków poziomych. Dowiesz się, jak uczyć się szybko i zdać egzamin już za pierwszym razem. Zaczynamy. Kliknij proszę Nauka B, następnie przejdź do części specjalistycznej i wybierz dział czwarty. Co to jest linia pojedyncza przerywana, czyli znak poziomy P jeden? Co on oznacza? Linia pojedyncza przerywana, w której kreski są krótsze od przerw lub równe przerwom, wyznacza pasy ruchu. Linia pojedyncza przerywana o podwójnej szerokości, w której kreski i przerwy są równe, informuje ponadto, że wyznaczony pas ruchu jest pasem zanikającym albo ruchu powolnego, albo przeznaczonym wyłącznie dla pojazdów wyjeżdżających na inną drogę lub jezdnię. Czy na tak oznakowanej jezdni wolno Ci zjechać na widoczny po lewej stronie parking? Oczywiście, że tak. Przecież mamy tutaj linię przerywaną, więc możemy zjechać na widoczny po lewej stronie parking. Czy w widocznej sytuacji wolno Ci zmienić zajmowany pas ruchu, gdy zamierzasz jechać na wprost? Gdy zamierzasz jechać na wprost, to raczej powinieneś zmienić pas ruchu, a w dodatku znaki poziome nie zabraniają Ci wykonania tego manewru, więc jak najbardziej możesz. Czy z zajmowanego pasa ruchu wolno Ci skręcić w prawo na skrzyżowaniu? No właśnie, pytanie troszkę podchwytliwe, ale zwróć uwagę, jakie tutaj są znaki poziome wyznaczone. Te znaki poziome nie zabraniają skręcania w prawo z zajmowanego pasa ruchu, więc jak najbardziej możesz. Co to jest linia pojedyncza ciągła, czyli znak poziomy P dwa? Co on oznacza? Linia pojedyncza ciągła oddziela pasy ruchu o tym samym kierunku i oznacza ponadto zakaz przejeżdżania przez tę linię i najeżdżania na nią. Czy ten znak poziomy zabrania zmiany pasa ruchu? Oczywiście, że tak. Pasy ruchu są tutaj wyznaczone za pomocą linii pojedynczej ciągłej, a przecież nie wolno ani najeżdżać, ani przejeżdżać przez tę linię. Czy w tak oznakowanym miejscu wolno Ci zmienić pas ruchu? Oczywiście, że nie. Pasy ruchu wyznaczono linią pojedynczą ciągłą, a przecież przez linię pojedynczą ciągłą, podwójną też zresztą, nie wolno przejeżdżać ani na nią najeżdżać. Dzięki za wysłuchanie mnie do końca. Więcej filmów ze mną, w których wytłumaczę Ci najtrudniejsze pytania z testów, znajdziesz na zdamy to kropka com. Wejdź na zdamy to kropka com, później kliknij Nauka, następnie wybierz dział i obejrzyj film. Powodzenia na egzaminie. Cześć!